Im cięższe ma się za sobą przejścia, im trudniejsze wyzwania zostały pokonane. Dowodem na to, że zostały, jest fakt, że człowiek żyje. No jak żyje, to nawet jak coś było ciężkie, to tylko świadczy o czym? Że jesteś super.
Mhm.
Bo gdybyś nie była, to byś nie przeżyła, jak to było takie ciężkie i złe. Czyli już masz plus.
Mhm.
Już masz powód do poczucia mocy. I jak na to tak popatrzeć, to wtedy no następny krok to jest taki, że trzeba to celebrować, czyli trzeba się tym cieszyć. Tak jak były traumy, a dzisiaj czuję się radośnie, no to przecież świadczy o tym, że tak traumy były okropne i ci, którzy byli słabi, marni, załamani, yy, nieinteligentni, nie potrafili uruchomić zasobów, to ich już nie ma, bo oni padli pod tymi gruzami.
Mhm.
A ponieważ ja przetrwałam, to ja jestem super.
Mhm.